Witam, tu Aristejo na Lodowej Wyspie. Tym razem wypadałoby jednak zmierzyć się z gryfami. Co prawda to jest strasznie duża potęga, ale na pewno skorzystamy z szału. Możemy tutaj jeszcze uzyskać wsparcie. Albo i nie. Okej, damy sobie radę sami. Jestem obrażony na ciebie, dziewojo. Piękna. O, tam jeszcze widzę kryształek. Zaraz się tym zajmiemy. O właśnie, zwróćcie uwagę na to, że tym razem pamiętałem, żeby przestawić jednostki oraz zauważcie, że obserwuję moich wróżbitów i czekam na moment, kiedy się pojawi to paskudztwo, którego nie rozumiem. Natomiast teraz tak, czy osłabienia. Teraz przyzwijmy dziecię w to miejsce. Jarlów mógłbym tu wysłać, albo właśnie paladyni by się... Albo nie, bo oni mi ukradną. Nie, nie. Ja muszę to pierwszy mieć. A na pewno będą chcieli to ukraść, bo wydaje mi się, że chyba jednak gryfy jakiegoś takiego mają, nie wiem, to nazwać hobby, czy coś, że właśnie lgną do skrzynek. Lubią podkradać. Bo wiem, że bandyci coś takiego mają. I to nawet z teleportem. Czyli tak, kroczek tutaj. No i niech będzie. Kasa. Słabiutka. Tutaj. A właśnie. To tylko tu bym powiedział, że warto. Jednak gryfy królewskie są dosyć wytrzymałe, więc to i tak może się opłacić. Tak. I teraz można by było tu bić. Tak też zrobimy. Kolejny ruch tutaj. Ale z nimi to jeszcze poczekam, bo mogą gryfy podlecieć bliżej. No właśnie, właśnie. I dobrze. Tutaj przekażę. I tak za bardzo wolałbym się nie ruszać. Jeszcze poczekajmy.
Ale żeby tylko dzieciom za szybko nie padło. Wtedy wszystkie te ptaszki rzucą się na mnie. O, to było dobre. Nie, no to wiadomo, tutaj nic nie robimy. Tutaj. Tu też nic. Tutaj. Chyba warto będzie zająć taką pozycję tutaj. O. Niech tak będzie. Tutaj, o. Możemy troszkę przylodzić. Zawsze to coś da. Teraz to ja bym się jednak zastanawiał nad wycofaniem i osłabianiem, tylko że chyba jednak tu uderzymy. No i zaczyna się. Ale pudło, dobrze. Unik był. Dobrze. Już mniej dobrze. Aj, niestety już po. No i teraz się zacznie rzeźnia. Ja to widzę w ten sposób. Zaczniemy od uderzenia w tym miejscu. Ale nie tak. Raz, dwa, trzy jednostki. No tak właśnie by miało być, ale to jest trochę słabo. Ale niech będzie. Teraz jeszcze ponowimy to. Ponowimy to w tym samym miejscu. Ok. I mój plan polega na tym, aby tu postawić mnóstwo, no bo to mało zabiera, postawić mnóstwo kolcy. Tylko tak, żeby jednak moi jarlowie nie oberwali. Pułapka nie jest mi do niczego potrzebna. Może w ten sposób. Niech będzie. Może się na kolcach skupią, co? Tu. Tylko może tak. Bijemy. O, całkiem sporo obrażenia. Straty, które tutaj otrzymujemy na razie nie są zbyt istotne, więc... Ale co to ma być? Chciałem tu uderzyć.
To się w jednym takim wskrzeszaniu udałoby ogarnąć, ale tu już jest pewien problem, wolę poczekać. Właśnie, moi fizyczni to na pewno... O! Dużo lepiej to ogarną. Pięknie. Tu na razie nic. Ale może poczekajmy. Może się coś zmienić, ale nie, nie może poczekać. Dobrze. To by miało sens. O, właśnie, właśnie, tracicie czas. I to jest moja siła, moja przewaga nad wami. A za chwilę zaraz zobaczą bardzo fajną niespodziankę, którą im tutaj przyszykuję. A mianowicie myślę, żeby tak się obudować, aby nie miały gdzie tu lądować, ale akurat tym się to chyba uda. No niestety. Ja chyba nie zdążę tego zrobić. A może zdążę. Pomyślimy, ale właśnie, właśnie. Na początek osłabienie moich przeciwników. To nawet poważne bym powiedział. A, może na wszelki wypadek tak. Bijemy. Jest fajnie. Teraz tak, pierwsza część, albo właśnie tu. Nie, nie, to inaczej. Pierwsza część pułapki, znaczy się blokady, mogłaby się już w ten sposób objawić. A czemu tutaj? A, widocznie, no dobra. To się później tym zajmiemy. Tak. Bijemy. Plan może wypalić i szczerze mówiąc, podobny plan zastosuję podczas walki z smokami. Tak. O właśnie, to jest ta chwila. Tylko nie wiem, czy mi się to uda. Coś takiego by musiało być. Tylko że zostało jedno pole wolne niestety. Teraz tak wskrzeszajmy się. Jest ok. Teraz sprawdźmy coś. Jest ok. Walczmy. Ale coś w tym guście bym musiał ze smokami też zrobić. No właśnie, to pole się mści. Muszę coś z nim zrobić. Teraz już dwa pola. Pomysł był fajny, ale niestety nie wszystko działa tak, jak powinno.
Tutaj. Bo inaczej. No właśnie, najgorsze jest to, że ta najpotężniejsza jednostka jest w takim miejscu. Co ja mogę zrobić? Many nie mam za dużo, ale lepiej, żeby zachował. To może mi pomóc. A na pewno nie zaszkodzi. Mhm. Właśnie, szkoda, że nie mam takiego czaru, który by na jedną turę spowodował, że ta jednostka by się na przykład nie ruszała albo coś w rodzaju. A czyżbym znowu stracił? Nie, no ja zawsze taki głupi błąd robię. Strzelajmy. Tutaj nie ryzykujmy, bo będzie kontratak. Ale w sumie... Dlaczego jak szał używam, to ta jednostka traci ruch? Trochę tego nie rozumiem. Bijemy. Tutaj. Nie, ja wolę jednak przekazać dodatkowy ruch tutaj. Paladynów nie będę z tą ruszał, gdyż to miejsce jest fajne. Tak. No to już niestety muszę. A i tak będziemy wskrzeszać, więc lepiej jakieś straty zadać. Kroczek. I teraz to pole by można było zablokować. Kolce. Tylko skąd mam mieć pewność? O, teraz chyba dobrze. Tak. To po pierwsze. Po drugie, możemy przekazać komuś. Na przykład tutaj ruch. Aha. Możemy tutaj uderzyć. Wszystkie nie zginą, ale możemy jeszcze popracować nad tym. Mhm. Ubić, ale to raczej... Albo dobrze, niech będzie, że ubiję. Chociaż nie, lepiej niech ta mniejsza grupka tu zostanie. Większą bijmy. Mhm. I pewnie ta jednostka tutaj wyląduje, co? O, to się udało, dobrze. Teraz zrobimy ruch. Mam, super. Jest szansa, jest szansa. To było to. Przyblokujemy pola. Teraz muszę pamiętać o wskrzeszaniu, ale wpierw jeszcze trzeba zabić tu. Bo tu nie doleci, co? Nie, nie, to może jeszcze inaczej. Czekajmy. Tutaj, tu trzeba zabić. Dlatego użyjemy tak.
To się udało. Teraz w tej turze, tu poczekamy. W tej turze musimy wskrzeszać się. Na wszelki wypadek poczekajmy. Wskrześmy się. Aż 23 straciło? Ciekawe. Tu nic. Tutaj przekonajmy się. I jest dobrze. To oznacza, że nasza cała mana idzie na... To był ten czar? Tak, ale to by miało sens. Tylko że dużo many zużyją. Bijemy. Szał. Zaraz, zaraz. To teraz działa na czwarty poziom nawet. Trzeci. Tak na wszelki wypadek użyjemy tego, ale nie będziemy za bardzo na to liczyć. I tak będziemy starali się wystrzelać. To nie doleci. O, a, nie podziałało. Ale i tak jest dobrze, bo ta jednostka nie mogła tutaj... Nie mogła nas uderzyć. I właśnie ta taktyka powinna być stosowana. <laughs> No nie, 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 no dlaczego? No dobra, ale mam, prawda? Powiedzcie, że mam, tak, mam. Nie, tu akurat nic nie mogę. Oby, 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 oby. Musi, żadnego uniku, proszę. Jest. Jest dobrze. No jestem naprawdę zadowolony. Dużo kasy. Ale że to się udało bez strat własnych? Wielki sukces, naprawdę, bo liczyłem się z tym, że może nie jakieś wielkie, ale ktoś, jeden, jedyny mógł tutaj stracić życie. Nie, no tu nic nie ma. Dobrze, ale spójrzmy na to, bo to jest piękne. 4 zwycięstwa. Panie Kruk, pan pracuje? Pracuje. Ach, aż bym sobie coś chętnie zniszczył. Aha, to można ulepszyć. To nie. Aha, to jeszcze jednej beczki mi brakuje. To można ulepszyć. Nie, no to nic nie będziemy niszczyć. To może coś jeszcze się przydać. Okej. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym jeszcze tu powalczymy.